Hej ludziska, witajcie w kolejnym odcinku Pokemon Fire Red Nuzlock. Ym, tak, jak widzicie, odbyłem drobną sesję treningową i co zauważyłem, Fire na dwunastym levelu ma siedemnaście ataków, tyle co Zembal na poziomie dziesiątym. No cóż. Ale uff, co tutaj się jeszcze zmieniło? Dodałem, kupiłem sobie troszeczkę potionów i pokebali, dlatego że już teraz idziemy złapać kolejnego Pokemona. Może tutaj wystąpić Mankey, P J i Rattata. Rattaty nie chcemy, bo już mamy. Zobaczmy, co nam przyniesie los. Monkey! Na levelu trzecim. A. Torba, Pokeball. Może go tak złapiemy, chociaż wątpię. No. <laughs> Będziemy próbować złapać go tak, bo teraz nie mamy jakiegoś takiego Pokemona, żeby go osłabić. Zmarnuję trochę dużo Pokebali, ale... No bo zobaczcie, no, no Scratch i nie żyje. I jednak żyje! Wow! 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 To było debilne z mojej strony, że nie użyłem nic. Fuck yeah, mam Mankeya. Yeah. E, to nazwiemy go teraz Rocky. E, e, ry. Gdzie jest O? S. Rock Alone dwa K. Haha, Rocky. Okej, teraz idziemy troszeczkę leczyć Pokemony i powalczymy z naszym rywalem Garym, który już na nas będzie tam czekał. No, mm, później udamy się teraz, teraz się udamy po spotkaniu z rywalem na walkę w Viridian, w lesie Viridian i, i odbędę tam kolejną sesję treningową, która już będzie poza nagraniem. Będzie to sesja dla Mankeya. No chodź. Hej, Battle, wybierasz się do Ligi Pokemon? Zapomnij o tym. No wiesz, stary, nie mam jeszcze żadnej odznaki. No, no właśnie o tym mówię. No wiem o tym. Są silniejsze. Ile masz? Masz dwa Pokemony. Masz P J'a na dziewiątym levelu, ja mam Fire na dwunastym. Poznaj smak mego płomienia. Okej. Nie, póki co jeszcze nie zmienimy. Squirtle. Ember jest słaby. No tak, wiedziałem. Scratch. Oj. Jak to mało zadaje. O, teraz więcej. Jeszcze raz Scratch. Dobra, yy, koniec, bo to się robi niebezpieczne. Zembal. Zembalku. Zabij go. Yeah, wygraliśmy. No, także pokonujemy rywala. Miałem farta, tak, miałem farta, no sam, sam jesteś fart. Coś tu jest?
Nic nie ma. Szkoda. No i tutaj idziemy, możemy przejść sobie do Ligi Pokemon, no ale to jeszcze przed nami. E, dobra. E, powiem wam, że ta seria zapowiada się dosyć długa, ponieważ musimy zdobyć wszystkie odznaki. Wszyscy, to jest dużo, to jest osiem odznak chyba? Tak? Dużo jest miejsc do odwiedzenia, naprawdę, jak M T Moon, czy właśnie Viridian, które będziemy. I dodatkowo, o ten dziadek nas będzie uczył jak łowić Pokemony. Dobra, ale ja to umiem. Więc tam to, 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 to mnie mało interesuje. Willy, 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 Willy. No właśnie tak próbowałem złapać Monkeya i mi się nie udało, stary człowieku. <laughs> Ty mnie oszukujesz, ty tak kudla nie mogę złapać. Dobra. Otrzymałem też T V, to tutaj jeśli czegoś nie wiem, mogę sobie obejrzeć. No, dobra. I tutaj już możemy złapać naszego kolejnego Pokemona. Może tutaj wystąpić Pikachu. Albo coś innego, zobaczmy. I... Pidgey! Dobrze. E, pójdzie na niego Rocky, żeby mógł go osłabić. Oj, boli. Dwa. Um, Zębal, pójdź ty tutaj tak ten, asekuracyjnie. I spróbujemy go złapać, chociaż nie wiem, czy się uda. Fuck. Aha, yy, może jeśli nam się uda, będziemy mieć już bardzo... Fuck yeah, udało się. Mamy już dobry team, naprawdę, muszę to przyznać, mamy dobry team. Tak, um, Wing, nazwiemy... Nie, to jest dziewczyna, to będzie... O, kobietę, jak tutaj kobietę nazwać? Uh, Sky, o, Sky może być, Velvet Sky z T N A, fuck yeah. E, Sk, K, gdzie jest K? A, Sky. Okej. Okay. A więc teraz już idziemy tutaj. Macie coś dla mnie? Dobra, nie zabłądzę tam spokojnie. Tak, zapałem już na tatę. Ha, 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 nice, trafił. Dobra, kolejne miejsce, gdzie możemy złapać. No, wszyscy rwią się do walki. Okej, zapamiętam to. To możemy złapać kolejnego Pokemona. Fuck yeah, już będzie trzy Pokemony w jednym odcinku. I... Whitley! Nie powiem, przyda mi się. Oj, to był mocny cios. No i mm, chyba złapiemy tego Whittla. Tą, tą Whitley. Jest. A więc, jak nazwiemy? Hmm.
Żmijka. Hehehe. Ż. M. I. K. Fuck yeah, mamy żmijkę. Dobra, ty chcesz ze mną walczyć? Nie chcesz. A tutaj co jest? Potion. O, fajnie, przyda mi się. O, ktoś mnie atakuje. Weedle! A więc Fire rozkazuje ci spalić tego Weedla. Mach. To było łatwe. Tutaj Fire będzie podekspiony i to ładnie. Co on chce ze mną walczyć? Hmm. Uwierz mi, to był zły pomysł. Ponieważ ja mogę spalić twoje wszystkie Pokemony. I tutaj już się zbliżamy wielkimi krokami do czegoś, co będzie wspaniałym osiągnięciem dla mojego Fire, czyli Fire'a, Fire, Fire, czyli ewolucja. Jeszcze tylko trzy levele, pamiętajcie. Metal Claw. O, to jest bardzo przydatny, e, przydatny, no, wiecie, cios, żeby, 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 żeby pokonać kolej-, pierwszego lidera sali, do której się zmierzamy, a będzie to sala Pokemonów kamiennych, gdzie liderem jest Brock, znany również z anime, e, Pokemon. Już osiem minut. Chyba przejdziemy sobie ten las i zakończymy odcinek. No. Okej. Nie, nie zmieniam. A to masz jeszcze jednego Pokemona. Hmm. Kakuna. O, to jest Pokemon, którego będziemy mieć. Ale no troszeczkę mi się też nie podoba, ponieważ jest trudno nim wyewoluować, bo ma... nie ma ataków. Antidot. O, to się przyda. Naprawdę się przyda. Tutaj chyba? O, jest koleś. Może jestem mały, ale... E, no comment. Naprawdę, no comment. Yeah, czternasty level. Jeszcze tylko trzy levele, ludzie! Jeszcze tylko trzy levele. E, Okej, Ember. Mhm. A więc tak, od razu jeszcze mówię, ten odcinki są nagrywane po kolei.